Jakby coś.
A, no to... No to cztery dychy, nie?
Co tutaj?
No ja też musiałem tu wylądować.
Nie no, bo cztery dychy to tysiąc. <laughs>
Oj, ale mam typów. No i
A i tysiąc dwieście kosztuje ten skin, czy jak? Bo nie wiem w sumie już.
Nie no, tysiąc pięćset albo tysiąc dwieście.
No to jak tysiąc dwieście, no to ten. To też lipa w sumie.
Hm.
Tylko nie wyrzucaj go, ja go wyrzucę. Kurwa, tu jest Deadpool w tym pomieszczeniu. Elo.
Nie, bo on się respi byle gdzie.
No właśnie wiem.
I to jest randomowe, tak samo jak ta T N T na dół, ona się zrespi tam.
Ja tam wszedłem, kurna, patrzę, a on tam jest, nie? Menel niemyty.
Gdzie jest?
Wydupiaj sobie. Pode mną. Tu jest.
Łe, bo mnie odbija.
Ła, mnie też, ja nie mam z czego bić, nie?
Gdzieś mi tu tupta gościu.
Trzy.
Dobra, daj go. Nie, no po co?
No bo berety idę na B C K, co ty?
No ty kurde, nie mogłem go wyrzucić za ten...
Wyrzucę kogoś innego.
Masz ze sobą tego bota.
Dam ci na kolejnym live, a ty dasz skina, nie. Tak to możesz dzieci, kurde, w podstawówce robić w jajo. A nie mnie.
Gdzie ten gościu, no? Chłopcze. Nie tutaj.
O kurde, gość tu leży.
Ile musisz jeszcze wyrzucić?
Dobra, mam go.
Dziewięciu, ośmiu.
O! Jezus.
Lecę za nimi, może mieli jakieś te macy.
Nabijam se kewy.
Leży.
Dobra, macie jeszcze jakichś tych przeciwników, pajacy?
E, tu jest, tu jest pomagier. Chodź szybko, szybko pomagier.
A ja nie mam jak wyjść z tego, z wody, bo nie mam macy.
No to nie wiem, to rób szybko coś. Gdzie on spierdolił?
No i idę już.
Powalony gdzieś to jest, o tu jest. Tu masz...
Dobra, czekaj, bo zabiłem kolejnego.
Tu macie dużą potę. No ale bo zdechnie ci za chwilę tu.
No dobra, no to zdechnie, no.
No ale szkoda, bo ja bym...
Bo, no ale mam już kolejnego, no, na plecach, no to jak?
No jak to no?
Normalnie, no, bo mi się pojawił na ryju.
Ale bere- beretami bym sobie przynajmniej ten... Podobijał tych chuj. Co to za leopiry tu robi?
Kurna, gdzie oni są jeszcze jacyś?
No ja zaznaczałem ci.
Ty, macie jakiś tam ammo do pompy?
Tylko jak masz niepowalonego, to powiedz, to ja go zabiję.
No to jest tu, przy tobie jest przecież. A nie, no tu jest.
Nie, nie powalaj Błażej. Bo ja jak, po, jak ja ich powalam, to wtedy sobie dam ja beretami.
Dobra, jeszcze pięciu. Jeszcze gdzieś widzicie jakiegoś?
Tu, o kurwa, spadło. E, czekaj, wybuduję się i go powalę. Gdzie on jest? A tu jeszcze wyżej. Powaliłeś go już, no ty.
Jeszcze mnie trafił gnój.
No ja już mam full kawa, więc git. Tu masz aptekę, profi, jak coś.
Mhm. Nie ma więcej, nie? Wszystkich już ściągnęliśmy.
No. A ile ci brakuje?
<laughs> Dwóch, kurwa. Nie, czterech, dobra.
No to... A, jak dwóch, to, to dwóch ja zabiłem, których nie wziąłeś. Chyba że się podnieść, ale wątpię. Bo się już nie...
Ej, właśnie, przecież można ich wrzucić z powrotem i niech się podniosą, ty.
Nie, nie możesz ich podnieść z wody.
Ale on... A, no to chujnia.
O, tu se pływa jeden. Pijam. Dobra, otworzy, otwieracie safe, czy otworzyliście?
No już wbijam właśnie. No strefa właśnie rusza.
Ups.
Nie mam shotguna, nie?
Ona tu ci nie dropnie, nie?
Jak nie dropnie? No daj! No kurde, no chyba...
<laughs>
Oddaj tego shotguna, no nie bądź gnojem.
Jakiego shotguna?
Legendarna pompa.
No fioletowa poleciała i zabrał, nie? Oddaj to.
A to też mi nieraz zabierałeś, jak wyrzuciłem.
Ja otworzyłem to. Ale ja otworzyłem to.
No ja teraz nieraz miałem w E Q i mi ty mi coś brałeś.
Otworzyłem i oddaj.
Aż mi nigdy nie weźmie? <laughs>
Dobra, okej, dawaj.
To masz.
Na szybko do helki, bo zginiemy.
No nie, ja wskoczyłem do teleportu.
Dać ammo w strefie do snajpy?
No zaraz. Na razie nie. No w strefie ci dam. Wsiadać!
No leci nad kominem jak coś. No wlecę to chyba. A nawet nie zdążę do komina chyba dojść. Zdążę.
Dawaj do góry! Lopi!
Lecę! Dawaj.
Leć do przodu, leć. Tylko że nie pociechaj im. Kurwa, ej, ja! A nie dostałem obrażeń nie.
Przeżył ty! Jebany.
A chłop mnie uderzył tym, co? No przeżyłem.
Co jest? Czemu mnie do góry nie?
Tylko nie wleć tylko pociągnie.
<laughs> Ej, goście tu są, czy to wy tu budowaliście?
Dobra, dobra.
Nie, to on pewnie było.
No i kurde, lecimy.
To ja, to ja. Znaczy, w sumie to też typy były, więc... Znaczy boty.
Wyląduj szybko tu i sobie zbierzecie kiełb.
Uuu.
No. Może być.
No i git, no.
No i lecimy.
Kurde, lecę na przyjemny, może jeszcze fragi zdążę zrobić jakieś. <laughs> Widzicie kogoś? O, są goście.
O!
Obniżam.
E, bo to...
Wysiadamy!
A. O mnie leży.
Leży.
Daj dobić, daj dobić, daj dobić, daj dobić.
No bierz, bierz go, bierz go, bierz go.
Ale no przeszukaj i daj dobić, no.
Jak tu wszyscy przyszli.
Ale i tak nie dostaniesz fraga za dobicie.
Jak nie dostanę.
On dostaje fraga, lol.
O, to dostał.
No i dupa.
Masz apteczkę, czy ci mam dać?
Ty co mi dał? Z, bera z beretów, kurde, bo sobie chilluję jest.
Leży marshmallow.
A, masz apteczkę, dobra.
Cyk, niebieskiego taktyka mam.
Wszystkich macie?
No. Chcecie berety?
No to git. Tu macie... Dużego kewa mam jednego, oddam.
Są.
O, to ja chętnie przyjmę.
Ej, jeśli tu są pomagierzy. Nie, już chyba nie będzie. <laughs>
No raczej nie będzie, ale idę sprawdzić.
Ty masz Błażejkiewicz? To masz tutaj.
Nie mam żadnych.
Dużego kewa tam zostawiłem.
Czy ja rzucę tu dwa? Masz. To jest drop, chodźcie po niego.
Zrzucam ten berety jak coś. Idę sobie.
Rezerwuję... Rezerwuję tego, Skara.
Ja pompę.
Ja pompę, no kurde. <laughs> Nie, dobra, to ja biorę snajpę.
Ha. Oskara legendarnego już mam, bo sobie zamieniam koła.
Ej, profi, miałeś mi dać ammo do snajpy.
A, jeszcze są.
Ale ja pompę to no, niby epicka legendarna.
Trzymaj.
To tylko taktyka biorę jak coś. Tak to nie chcę.
Dobra. Co będzie? Kar, dobra, to go biorę.
Skar. <laughs> To nieźle.
<laughs>
Ej, co bierzesz?
Nie, nie mam.
Ej, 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 kto rezerwował?
A ty, co?
No, ja brałem Skara.
Czekaj.
Mogę ci dać
No on brał skraja.
Ej, to nie słyszałem.
niebieskiego, jak chcesz. <laughs> Trzymaj Skara.
<laughs>
To jest fioletowy, znaczy niebieski z gumą. Jak będzie fioletowy z gumą, to mogę oddać tego złotego nawet. A i Helka gdzieś. Na S. Helka na S. Czy Borderlands się ku...
Ci oni się wybierają.
Lecą do nas.
No co, strzelamy? Chodź.
Dostał jeden krak.
dwadzieścia cztery, jeden dostał.
<laughs> No nie wiem co tam wybuchłem, lol.
Do...
On musiał się sam zajebać R P G tak samo mnie.
Też nie wiem. Ej, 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 luncha leje. Go.
Nie.
No ja, ja jestem tutaj, więc.
W ogóle maców nie mam.
Obaj tu są, obaj są tu, obaj są tu.
Minus sto.
Ja nawet nie wyląduję, wy ich porobicie.
No jak na razie to mnie porobił i mnie dobije śmieć. A tu jest trójka cała.
No nie.
Oni się podnieśli.
Dobijać się, to dobijam tego. Lobę.
Gdzie on jest?
Dwóch zostało, dwóch wam zostało, dwóch macie nadal. Wysiadł na górę. Przypominam, że Scar i fioletowa pompa moje i nie, i ten. Biało ma.
Jezu, we, zatrzymaj się, chłop.
Nie buduj tak, chodź tu. Daj, dawaj go kolaps.
Czekaj, bo tam to na hita.
Leży, leży, leży już.
No patrz.
O, e, gdzie on ucieka? Ej, daj mi jego.
Dobra, spadł sam.
Daj.
Zrespij mnie ktoś, zrespij mnie ktoś. Fioletowa moja pompa, przypominam, i złoty skar i niebieska, znaczy ta złota snajperka.
Ej, tu ktoś, ktoś, tu, tu jest, jest.
Automaty, ta, z tłumikiem. No i wszyscy leżą. Nice, panowie.
Ej, macie jakieś macy?
W ogóle...
Bo...
Respij mnie ktoś! Szybko! Bo zaraz strefa doleci.
Mamy.
Weźcie...
No ja cię zrespię, no.
Ej, jedna osoba niech zrespi, a druga niech rozwali wszystkie podstawy, jakie są, żebyście mogli to podnieść.
Masz tutaj apteczkę. Idę cię zrespię.
Żeby można było to podnieść, ej. Czy można na Nexa Bartek?
Dobra, patrz, ja cię zrespię.
Można, jasne.
Ej, bo...
Coś tam wykombinujemy.
Idź. Chodź, kolapsujemy to wszystko.
Kolapsnijcie to, no, żebym miał jak zebrać.
O Jezu, ile tego jest.
<laughs> Przypominam, że złoty skar i fioletowa pompa jest moja.
No ja też. Ja co tego skara miałem, a fioletową pompę to nie. <laughs> To jest fioletowa pompa jak coś. A są dwie, no to biorę.
Ej, no kurde.
Dzięki za respa.
<laughs>
Weźcie to kolapsnijcie, nie? Ja już tam biegnę do was.
Dobra.
Kolapsujemy spokojnie. Panie. Jaka tu robota jest.
Panie!
Człego to się trzyma.
No tu.
Jak się jeszcze?
Kurwa, do helki wsiadłem, no serio? Jak to możliwe?
Ej, bo strefa.
Ej, dobra, wszystko moje leży, więc git.
No, dużo. Tu jest jeszcze jest jedna pompa.
Ej, potrzebuję ammo do wszystkiego, nie?
Wziąłem.
Dajcie ammo do wszystkiego.
A masz.
A, dawajcie.
A macie... Zostaw tą helkę, po co? Daleko nie ma. A macie kewy? O, kewy leżą, dobra.
No ja.
A, dobra, Błażej wziął.
A.
Dobra, biorę.
Ty, a ty masz dużą.
Jak psu rzuca, kurde. No mam, bo mi Błażej rzucił.
Ej, macie dużo maców, czy nie?
Nie mam w ogóle. O, oddaj no fipek. Dobra, kurde, idę z buta już.
Dobra, nie jestem to, żeby zajebać jak to, jak ty mi.
W strefie dam ci trzy małe, dobra?
Spoko. Ammo do snajpy jeszcze potrzebuję, bo mam tylko osiemnaście. Ej, jest ten!
Ty, no rzuci... Ja ci połowę rzuciłem, a ty...
Czy, czy mi się nie wyrenderował? Ej, czy mi się nie wyrenderował?
Co?
Przybliż, no jest. Ale tam typ też jest, rozwala już.
Jest, no to chodźcie. No, no to leczę się.
No i rozwalił. <laughs> Mam trzy lunche jak.
Siema, mogę pograć?
No to dawaj.
Cześć, Gremza, siemano. Dzięki Błażej.
Lecimy lunch.
Dawaj tego luncha.
A masz luncha? Ty, ja nie mam maców, jeszcze macy mi niech ktoś rzuci.
Ja mam trzy. Ja
On jest sam.
Trzy, trzy macy masz?
dostałem. Co? Ile dostałem w locie? A nie, bo ja i tak miałem tylko pięćdziesiąt kawa. Bo mi nikt nie dał. Tfu. Jest sam czy co?
O.
Ta.
Kolapsuję was jak coś.
Poleciał.
Oj, nie mów! Nie skolapsować. Oj.
On poleciał. Ja nie mam maców, ej, panowie.
No dostał pięćdziesiąt.
Dostał, dostał, dostał.
Dajcie maców trochę.
Luncha dawajcie może, co?
A masz macy?
No zbytnie nie mam.
O macie
<laughs> Ja mam sto!
To znaczy.
Już mam kurna dziewięćdziesiąt, nie?
Padłem, zajebiście.
Gdzie on jest?
Łapać go.
Dostał ode mnie pięćdziesiąt chyba.
Ale gdzie on jest?
No nie wiem, S A jest, szukaj.
A jest w budynku.
Ej, tu jest drop.
Dobra, Błażej, biegnę po twoich schodach, nie?
Czekajcie tam na mnie też tu. Tu oko.
Ej, tam jest pompa. O, ja go biorę.
Dobra, on ucieknie. Dajcie mi macy, bo nie mam maców.
Tak ucieknie, nie dał mu, gdzie on jest?
A no uciekł już tam daleko. Dobra, idę.
Duży kevlar.
Dobra, ja zajmuję pompę legendarną, jak będzie, bo...
Ma ktoś dać ammo do R P G?
Ja mam pewnie, ale nie mam maców.
sto dwadzieścia sześć, tu są typy.
Super, a ja nie mam maców, nie?
No to trzeba zabić typa i zebrać z nich mac.
Nie mam mama do P R P G.
Ej, tu jest R P G.
Zabić nie wykorzystają wszystkie. Oni cofają się. Nie ruszujmy ich, bo oni nie mają strefy, więc poczekajmy.
A ja nie mam maców.
Kurwa, pozbieraj, nie?
No to zbieram, no mam dwieście. dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem z ścian postawię, nie?
No ja też se zbieram.
Pozdro.
A wiecie ile ja postawię? Zero drewna już mam.
Ej, ten gościu ma na biało, ten gościu ma biało.
O, brałem osiemdziesiąt, no to osiem plus trzydzieści jeden plus dwadzieścia.
Ej, zamiast kurna ich dojeżdżać, gdzie są oni poza strefą, to zresztą powin-, powinniście się cofnąć i wziąć te dwa duże kewy, które już są oznaczone od godziny.
No ja już biorę jednego dużego, a co ci chodzi? Ja już...
Lunchem lecą. Biało ma, trzydzieści na biało dostał, sześćdziesiąt na biało.
No to dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem.
Bez kewa.
Dostałem, dostałem.
Uuu, jeden jeszcze jest to na tym.
Dostał trzydzieści cztery.
Ej, ma ktoś, ma ktoś dużą potę? Albo apteczkę?
Leży tam jeden. Poza strefą powaliłem tego z hawą, z heavy. Awką.
Super, miałem macy i nie mam maców.
Ej, gdzie tego typa powaliliście, bo...
Snajpowe.
Tam.
Poza strefą.
<laughs>
Serio?
To żeś kurwa snajpę oznaczył.
No bo klikam tam, gdzie go zabiję.
Ej, dajcie pięćdziesiątkę.
<laughs> Jest w domku, mówiłem przecież i oznaczona była trzy razy.
Tam jest. A nie, to taktyk niebieski. <laughs>
Hmm.
Ej, macie coś materiałów w ogóle, żeby rzucić? Ja mam trzysta drewna tylko, nie?
Tak samo.
Ja mam trzysta drewna, dwieście cegieł, sto metrów. Hop.
No znowu będzie leciał.
I ja...
dwadzieścia cztery, czterdzieści osiem na biało dostał, no jebnę zaraz, nie?
No bo ja, no ja mu dałem pięćdziesiąt k.
O kurwa, na domku.
Kurwa, nie trafiłem go.
No on za to trafił.
Gdzie?
Na tym domku.
No z zaskoczenia cię wziął, więc...
No przecież położyłem daszek, jak on przeleciał przez daszek? To jest hi...
Nie wiem.
Dawajcie go.
Ej, rozumiesz to, że on przeleciał przez daszek? Przeniknął, no.
Macie jakąś aptekę, bandaże, coś takiego?
Dostał, dostał no skopa.
To ja też mu daję no scope'a. A, przeładowanie mam. Dobra, zabiłem go.
Dobra, bandaże mam. Cześć rozwod, siemano. Cześć Maksik, siemaneczko.
Jeszcze ten jeden został.
Przyjmiesz zapkę? Przyjmę. Jasne.
Dobra.
Tu jest.
Gdzie?
Ja się leczę, a kurwa ostatni kolej został, nie?
Dobra, to chyba G G dla niego. No.
Wiedziałem.
Widzisz, mam kotwiczkę, a nie przegraliśmy.
A, bo z ostatniego podniosłeś, który żył.
Nie, nie z ostatniego, z przedostatniego, o co ci chodzi.
Tu, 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 tu.